Kampus Uniwersytetu Jagiellońskiego Collegium Medicum to jedno z najważniejszych centrów medycznych i akademickich w Polsce. Miejsce, które stwarza możliwości wszechstronnego nauczania i rozwoju kolejnych pokoleń naukowców oraz pracowników ochrony zdrowia. Istotnie wpływa na poprawę jakości opieki zdrowotnej. Decyzja o jego budowie zapadła w latach 60. Od tego czasu stanęły tu dwa uniwersyteckie szpitale, kompleks budynków Wydziału Farmaceutycznego, Biblioteka Medyczna, Centrum Innowacyjnej Edukacji Medycznej, Studium Wychowania Fizycznego i Sportu oraz domy studenckie. W ostatnich latach uczelnia inwestowała w rozbudowę i modernizację infrastruktury kampusu, ale aby w pełni wykorzystać potencjał wszystkich trzech wydziałów UJCM, konieczny jest jego dalszy rozwój. W roku 2023 rozpoczęto budowę nowoczesnego centrum. Projekt zakłada powstanie dwóch budynków, badawczego i dydaktycznego. Pierwszy będzie liczył 8 kondygnacji, 6 nadziemnych i 2 podziemne, o łącznej powierzchni 11 tysięcy metrów kwadratowych. W budynku powstaną laboratoria grup badawczych oraz biobank. Będzie tu również siedziba Centrum Rozwoju Terapii Chorób Cywilizacyjnych i Związanych z Wiekiem, którego celem jest stworzenie i rozwój interdyscyplinarnego, innowacyjnego ośrodka badawczego. Kluczowym elementem tej jednostki będzie infrastruktura badawcza w formie zintegrowanego zespołu laboratoriów centralnych, stanowiąca podstawowy komponent badawczy powstającego kampusu. W drugim budynku o powierzchni ponad 23 tysięcy metrów kwadratowych znajdować się będą laboratoria studenckie, sale praktycznej nauki, sale średniej i niskiej wierności, sale do zajęć z symulacji medycznej, sale rozszerzonej rzeczywistości, sale wykładowe i seminaryjne oraz pomieszczenia administracyjne. Budynki będą połączone czterokondygnacyjnym łącznikiem, który pomieści 16 funkcjonalnych i nowoczesnych sal dydaktycznych. Inwestycja zakłada również przebudowę ulicy Medycznej i budowę nowej szklarni dla roślin leczniczych. W planach na kolejne lata jest powstanie obiektu badawczo-dydaktycznego dla katedr anatomii i medycyny sądowej, budynku administracyjnego, wielopoziomowego parkingu i domu studenckiego. W dalszej perspektywie rozważana jest także budowa Uniwersyteckiej Kliniki Stomatologicznej. Rozbudowa kampusu medycznego UJCM przyczyni się do wzmocnienia pozycji Krakowa jako miasta otwartego na innowacje, centrum badań naukowych, gdzie prowadzone są pionierskie projekty z zakresu medycyny, farmacji i nauk o zdrowiu. Wpłynie na istotne poszerzenie możliwości badawczych i poprawę jakości kształcenia nowych kadr medycznych, co przysłuży się mieszkańcom całej Małopolski. Będzie mieć także istotny wpływ na bardziej dynamiczny rozwój polskiej nauki. Realizacja tak strategicznej inicjatywy to dla uczelni ogromne finansowe wyzwanie i aby mu sprostać, konieczne jest wsparcie inicjatywy ze środków publicznych.